Prosta siekiera. Moi kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj troszeczkę lekcji łupania i rąbania. Takie coś nam się robi. To fajnie. Mamy suche drewno, które powinno się bardzo szybko rozłupywać. Wam pokażę teraz. Ale zobaczcie. Ono już jest za stare. Ono będzie się palić, jak będzie wyjątkowo super cuk w kominku czy w piecu. Ono po prostu już jest praktycznie, może nie zjedzone przez korniki, ale bardzo suche, bardzo lekkie. Co to jest za rodzaj drewna? Moi kochani, nie wiem. Te pniaki tutaj 15 lub nawet 20 lat leżały w garażu. Bardzo pokręcony pień. I warto, aby każdy prepers lub początkujący człowiek, który zaczął przygodę z paleniem w piecu, kupił sobie dobrą. Ja kupiłem akurat kilo 25 obuch polską.
Trzonek Sikory, polska firma Juko, doświadczona, klasyczne mocowanie, czyli jest możliwość naprawy. Wiadomo, to jest tylko siekiera. Kupicie Fiskarsa za 300, czy Hultaforsa, czy coś innego. Jak nie będziecie umieli umiejętnie nią operować, to też wam się złamie. Także na początek koszt, słuchajcie, 80 zł. Duża siekiera, można już ją po prostu prasować oburącz. I drugi model. I drugi model to już jest Hecht. Troszeczkę lepsza rzecz, już ponad stówkę wtedy. Teraz to musi zapłacić bardzo dużo. I to już jest, słuchajcie, widzimy kształt. Widzimy, jaki jest kształt. To jest już do rozłupywania. Oczywiście to ma być zawsze naostrzone. I tu nam się rozszerza aż do 5-6 cm, czyli jest możliwość rozłupywania i ta siekiera już waży nieco ponad 2 kg. Mocowanie już jest tutaj styl, no troszeczkę bym powiedział, nie tyle tajwańskiego, co zalewane żywicą, czyli nie ma tutaj klinów do naprawy. To jak już szlak trafi, no to raczej już ją, że tak powiem, szlak trafi. I też długość trzonka 80 cm. I teraz tak, wszystko fajnie, pięknie, ale zaraz wam wytłumaczę, tylko rozłupię chwilowo ten kawałek, bo chciałem coś podłożyć jeszcze do pieca. Jak to mówią, szewc bez butów chodzi. W moim przypadku również. Niestety nie przygotowałem się na sytuację finansową i z opałem mam tak, że muszę kombinować na bieżąco. Nie mam tak jak na filmach jest pokazane takiej górki, że mam po prostu drewutnie i sobie tylko pobieram. Tylko sukcesywnie, tydzień schnięcia, tydzień biorę, bo to co kupiłem już niestety zostało w ciągu miesiąca spalone. Także najgorsze są takie pokręcone pniaki, ale też da się je, moi kochani, rozłupać. Zawsze jak nie z tej, to z drugiej. Ach, teraz mi zeszło. Ale takie kawałki też się przydają.
Jest twardo, ale jedziemy. To może być jakaś lipa. Dosyć twardy kawałek drewna. Nie jest to sosna na pewno. Jest to drzewo liściaste. Środki bezpieczeństwa oczywiście zawsze trzeba zachować. W promieniu 3 metrów od rąbania nie powinno przebywać osoby, dzieci, zwierzęta. Dobra, moi kochani, się będę bawić później. Nie chcę przedłużać filmu. Wytłumaczę wam, w czym rzecz. To są praktycznie odpadki. Zobaczcie. Tu jest niby poprzek, włókna idą, prawda? Widzimy, ktoś tu próbował wiele razy już coś kombinować. Tu jest odnoga. Tu była odnoga. I tu są kolejne odnogi. No i moi kochani, o, widzimy kolejny sęk. Tak jak coś jest, to takie coś wam zostaje przy wycinaniu to w tartaku czy piłą spalinową. Jak najmniej. Duże półmetrowe słupki zostawiamy, moi drodzy, tylko jeżeli jest prosty pień, nie ma odnóg. Jeżeli jest rozgałęzienie, jak najmniejszy kawałek sobie to zróbmy, nawet 20-15 cm. Ja wiem, że musi być dobry sztyl, dobra kosa, przepraszam, dobra kosa, dobra piła łańcuchowa, ale takiego właśnie teraz kloka jest problem, żeby teraz go rozpierdzielić. Da się go jeszcze pociąć ale piłą łańcuchową. Niestety tutaj, o, sorry moi kochani, tymi siekierami jest to droga przez mękę, ale warto, słuchajcie, jak nie ma nic, to wam pokażę jeszcze inaczej troszeczkę w garażu. Ech, mi trochę wzięło dzisiaj na proste deski. Wiadomo, zawsze tak idą włókna. Tak zawsze ciachamy, tak musimy już rozłupywać. Tak, żebyśmy chcieli siekierą drzewo powalić, to musimy mieć bardzo ostrą siekierę, nie rozłupywak, tylko ostrą siekierę. I pod kątem 45 stopni musimy napierdzielać. Zawsze rozłupujemy coś takiego.
I to już możemy sobie użyć taką śmieszną siekierkę mojej mocy. Lub troszkę większą, ale sami widzicie, no jest tak stara, bo to jest moja tatowa jeszcze siekiera i po prostu już nie wytrzymał ten trzonek, gdyż jak wam się wbije siekiera i nie wyjdzie, najgorzej jest na boki, po prostu trzeba użyć innego narzędzia. Nie brałem na boki, bo wam się zniszczy. I coś takiego, o, proszę bardzo, możemy użyć takiej siekiery do takich elementów. 25-30 cm. Mamy już coś takiego z jednym oczkiem. To już musimy wziąć łupak. To jest akurat albo świerk, albo sosna. No to wyjątkowo na drodze wyjątku możemy tym palić w kominkach, w piecu. Ale widzimy, on tu stoi już trzeci tydzień i nadal on po prostu, że tak powiem, jest ranny. Ono płacze nam żywicą i po prostu zasypiecie szybę, przewody kominowe i wszystko. Takie coś musi być sezonowane przynajmniej kilka miesięcy latem, latem powtarzam, na słońcu, w suchych warunkach. Tutaj w garażu mamy wilgoć. O, widzimy. Takie coś to jeszcze fajna sprawa, to jeszcze wrzucimy do pieca. To jeszcze możemy fajnie rozupywać zwykłą siekierą. Ale tak jak mówię, takie elementy już z oczkiem czy coś, zawsze jak tniemy z bala, jak najmniejsze kawałki, wtedy nie mamy problemu, bo tutaj poleci nam ostrze dotąd i tu już musi być troszeczkę użyta siła, żeby to pokonać. Czyli na przykład, proszę bardzo, to jest odcinek prosty, tylko że on ma 55 cm. Do mojego kominka nie wejdzie, nawet ja go przetnę elegancko siekierką na 4 w poprzek, to mi nie wejdzie, muszę go niestety sobie ciachnąć na pół. No i teraz mam mały problem, gdyż mam tylko piłę moja, twoja i małą ręczną. Ale moi kochani, wszystko się da. Także na początek prepersi małą siekierkę, jedną i fajny rozupywak. No i oczywiście ćwiczyć technikę. Wiadomo, że jak ktoś pracował 20 czy 15 lat tartaku, to nie będzie nagle mistrzem. Na ręce uważać, na nogi uważać. I jak ktoś nie umie, to na razie kupić sobie małą siekierkę, adekwatną do wzrostu, do wagi ciała. Jak ktoś jest bardziej, że tak powiem, tężyzną fizyczną jest obdarzony, no to może sobie poradzić z siekierą 2 kg, 1,5 kg obuch plus trzonek. Pamiętamy, liczymy zawsze razem, masa siekiery to jest łącznie. Tam zawsze producent pokazuje tylko, że kilo 25 czy kilo 80 to jest część robocza, ale siekiera waży cała, więc jak ktoś jest wątły, waży facet 50 czy 60 kg, no to niech nie kupuje metrowej siekiery, gdyż zrobi zamach i może sobie zrobić krzywdę. Raczej drwal to się kojarzy z jakimś silnym chłopem, który po prostu ćwiczy najpierw jednorącz trzymanie toporka, a potem bawimy się już, że tak powiem, W robienie półobrotów i piruetów z większym toporem czy siekierą. I tu widzimy, o, kolejny przykład. Takie portki, ja na to mówię, to ciężko jest. Tak tego nie rozłupiecie, to musimy już jechać tak od dołu i jak ją się spotka pęknięcie, wtedy rozłupiecie. To jest też albo olcha, albo jakieś stare drewno. Bardzo długo się to pali i wolno, wolno się rozpala. Ale no właśnie rąbanie niestety takich elementów. I to jest właśnie ten przykład, co mówiłem. To jest ten część górna. Jak najmniejsze plasterki, bo teraz mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć węzłów, słuchajcie, i coś takiego bardzo ciężko jest zrobić. Tu jest przykład fajnego pniaczka. Trochę kiepskie oświetlenie. O, nie wiem, czy widać. Pójdę z tej strony. I tu jest fajny już pniak do zrobienia. Jest kiepskie światło. Także ja troszeczkę pauza. No jeszcze troszeczkę takie krótkie wideo o mojej dalszej pracy przy rozłupywaniu. Piękny kawałeczek. I tak sobie jedziemy dookoła. Patrzymy, jak są. Jeżeli mamy w środku, moi kochani, to jest, jak wam tu pokazać najprościej. O, to jest wielki pień w pomniejszeniu. Zawsze patrzymy tutaj. Tak, tak, tak. Tam, gdzie jest pęknięcie, wtedy przykładamy siekierę i wam fajnie pójdzie. Lub zaczynamy brzegami i jedziemy jak jabłka, byśmy jedli. Dookoła, a zostaje nam ogryzek i ogryzek na pół. Też tego nie wiedziałem, może niektóre rzeczy są dla Was oczywiste, ale i tak robię ten filmik dla pozostałego grona odbiorców.
Zobaczcie, jaki to jest potężny kawał. Takich normalnie drzew ciężko jest rozłupać. Raczej starajmy się dobierać siekierę do średnicy pnia. Tu jest średnica prawie pół metra. To jest lekka przesada. Trzeba mieć potężną siekierę. I niestety ktoś musi być nie mojej postury, tylko przynajmniej 100-kilowy chłop. Także też mierzmy siły na zamiary, jak to się mówi. O, no i właśnie, co teraz? Teraz można zepsuć siekierkę. Otóż moi nie. Nigdy nie na boki, tylko zawsze w poprzek. Pięknie. No i taki kawał. To sobie możemy już użyć mniejszego gabarytu.
I możemy próbować z drugiej mańki, z drugiej strony. O, widzimy. I ten kawałek jest troszeczkę cięższy. Czy to jest ten sam gatunek drewna? Ciężko mi jest powiedzieć. Ale widać, że on jeszcze nie jest tak przesuszony jak wiór. To jest też istotna sprawa. Drewno musi być sezonowane, ale też nie może stać Bóg wie ile, bo po prostu będzie się palić jak trociny w piecu. No chyba że to zmielimy i po prostu te wióra sprasujemy i zrobimy brykiet, ale to wtedy nie jest drewno, tylko brykiet. Moi kochani, dzięki za filmik. Jakiś tam urobek jest, 5-6 kilo. I tak jak mówię, tu już widzimy, zaczynają się już korniki jeść. Także lecimy sobie po kawałeczku. Patrzymy, gdzie są pęknięcia. I w ten sposób. Nigdy nie walmy takiego kawała wielkiego, tak jak mówię. Słuchajcie, w środek. Bo raczej tą skromną siekierką może się to nie udać. Poza tym, tak jak mówię, wielki chłop, większy zamach. Mniejszy człowiek niech wybiera mniejsze kawałki. Takie jak te, to widzimy, to są już idealne do kominka. Bardzo fajna sprawa. Rozpalanie od dołu czy od góry to już jest temat jak dla Was. Proponuję Wam, jeżeli macie niepewne lub wilgotne drewno, dajcie go na sam spód i najświeższe, najsuchsze na samą górę. Odpalacie od góry i to będzie fajnie nam schodziło. Jak zrobicie inną metodę i po prostu zaczniecie od razu tym mokrym palić, to będzie Wam co chwilę przygasać, będziecie się tylko denerwować. Każde otwarcie kominka będzie się wiązało z dymem w kuchni. No i po prostu będziecie tylko cały dzień siedzieć, jak to się mówi, dokładać do pieca, nie będziecie się cieszyć tym ciepłem, słuchajcie, w gronie rodziny. Także sezonowanie jest bardzo ważne, o czym się przekonuję na własnych skórze i obecnie po prostu i czekam już na, że tak powiem, przedwiośnie. Dobra, pozdrawiam Wam. Dzięki, że jesteście ze mną. Trzymajcie się ciepło i tak jak mówię, dużo ostrożności, rozwaga i po prostu siekierki dwie albo trzy. Łupak, ostra, dobra, duża siekiera. No i oczywiście do takich i mniejszych deseczek mały toporek do pół kilograma czy nawet 300 gram Wam wystarczy. To jest dla początkującego palacza w piecu czy w kominku. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.